Pracownik jest bardzo specyficznie tutaj, zauważcie Państwo, zwizualizowany. Jest to kobieta pracująca w sektorze usług. I to bardzo trafne jest. To bardzo trafne, dlatego że zauważcie Państwo, my teraz przechodzimy procesy, tak jak pozostała część Europy, deindustrializacji. Kłopot polega na tym, że w niektórych krajach, takich jak Polska między innymi, z uwagi na pewne zaszłości historyczne, ta deindustrializacja związana z wchodzeniem w ponowoczesność i postfordyzm wiąże się także z czymś, co jest spóźnione, deruralizacją, czyli ruchami z kolei ze wsi do miast. Ta ludność nie bardzo może sobie znaleźć dobre miejsca, jak to miało dawniej na wcześniejszych etapach rozwoju cywilizacyjnego. No i stąd nagromadzenie pewnych zjawisk, które zresztą przy okazji gromadzą się też we Francji i Hiszpanii. To jest bardzo charakterystyczne, a będziemy tam odbywać najbardziej w Hiszpanii wizyty studialne. Warto to mieć na uwadze. Nie ma dobrej odpowiedzi na ten stan rzeczy. To jest przyszłość rynku pracy, ale zauważymy również, że kiedy byśmy z pewnej odległości spojrzeli na to, co staramy się robić, na kontekst tego, co staramy się robić w obrębie dialogu społecznego na poziomie regionalnym, czy w ogóle dialogu, no powiemy, najbliższy kontekst to może nie modne dzisiaj słowo, ale tym kontekstem jest polityka, jest, przepraszam, ekonomia polityczna. Myśmy troszkę zapomnieli, że istnieje taka działalność naukowa, myśmy troszkę za mocno ją osadzili w tym, co słusznie nam minęło, ale okazuje się, że świat wypracowuje nowe modele, poszukuje nowych odpowiedzi. Przecież cała polityka flexicurity tak naprawdę jest po prostu rozbudowanym nową odpowiedzią, duńską odpowiedzią głównie na problemy polityki, ekonomii politycznej. I gdybyśmy spojrzeli z pewnej odległości na to, czym się para ekonomia polityczna, jak przychodzą te fale pewnych rozwiązań, począwszy na przykład od lat 50. w krajach Europy Zachodniej, kiedy mamy do czynienia ze wzrastaniem welfare state, państwa opiekuńczego, a jednocześnie stabilizacją stosunków pracy, to zauważymy, że właściwie jest możliwość przesuwania akcentów istnieje pomiędzy trzema sferami: hierarchiami, czyli najogólniej rozumianymi, gdzie najwięcej jest komponentu zwanego władzą, rynkiem, który stanowi otwartą interakcję komercyjną, oraz sieciami społecznymi, prawda? Tylko nie chciałbym, żebyśmy tutaj się zamknęli w tym rozumieniu na przykład castellsowskim czy takim potocznym dzisiejszym sieci i mówili tylko o nowych technologiach, bo w sieciach społecznych rozmaite byty starsze również funkcjonują, między innymi najważniejsze, mianowicie rodzina. Kiedy spojrzymy, zauważcie Państwo, na te procesy z tego kontekstu, no to zauważymy również tą panią, która coraz częściej pracuje w sektorze usług, który dodatkowo, jak zresztą inne nisze stosunków pracy w Polsce, czy rynków pracy w Polsce, zaczyna się charakteryzować dużą labilnością, zaczyna się charakteryzować przewagą zatrudnienia na czas określony, a to oczywiście pociąga pewne bardzo istotne skutki w sieciach społecznych związane z funkcjonowaniem dzisiejszej rodziny albo z taką bardzo trudnym zresztą warunkami dla funkcjonowania niektórych z tych rodzin i generalnie procesami, które W jakimś kierunku nas prowadzą, tylko za bardzo nie wiemy w jakim. Nie jest to świat tak przejrzysty jak świat, zauważcie Państwo, industrializacji lat 50., 60. z krajów Europy Zachodniej, gdzie ruch ludności ze wsi był kojarzony z zatrudnieniem w przemyśle, ale jednocześnie nie towarzyszyło temu masowe zatrudnienie kobiet i to warto i łatwo zresztą sprawdzić w statystykach, prawda? My mamy lata 90. i 2000 w Polsce, gdzie można powiedzieć nadrabiamy wszystkie te etapy rozwoju, one się skumulowały, one przybierają troszkę taką postać, która właściwie wydaje nam się często chaotyczna. No i właściwie jedyne rozwiązanie to po prostu myśleć nad przyszłością, ale nie starając się wyciągać zbyt pochopnych wniosków od tego, co nam czasami podpowiada rzeczywistość. Bo pamiętajmy o tym, że pewne rozwiązania instytucjonalne, o których będziemy mówić i dyskutować je teraz, dotyczące również regionów, one oczywiście są chwalebne, ale one muszą ewoluować, dlatego że to są tak naprawdę odpowiedzi świata przemysłowego na pewne bolączki, tak na dobrą sprawę z lat 70., 60. W krajach dojrzałych w tym sensie rynkowym i demokratycznym. My dzisiaj mamy wiele bardzo różnych czynników i zauważcie Państwo, faktem jest, że możemy wpaść w taką pułapkę, dlatego też wspominałem o tej pani, którą widać na logotypie, a mianowicie dość pociągające może się zdawać, zwłaszcza przy mizerii środków finansowych, ucieczka w taką drogę, kiedy maksymalnie deregulujemy, prawda, na przykład rynek pracy, rozmaite fundusze osłonowe, tylko wtedy musimy sobie zdawać sprawę, że wówczas sektor usług rzeczywiście będzie wchłaniał więcej kobiet, które będą na tym rynku pracy aktywne, ale nie będzie ich wchłaniał tak, jak dawniej to robił przemysł. Sektor usług nie ma takich możliwości. W sektorze usług nigdy nie będą funkcjonować, zauważcie Państwo, stosunki pracy typowe dla świata przemysłowego z lat 60., 70., 80., gdzie związki zawodowe liczyły się i związki zawodowe z pracodawcami i rządem układały pewne relacje na poziomie generalnym. Tutaj odpowiedź, można powiedzieć, na tą sytuację jest dosyć spóźniona, a pułapka polega na tym, że możemy rzeczywiście zaoszczędzić trochę na aktywnych formach ekonomii politycznej, ale jednocześnie stracić i wejść w pułapkę stabilizacji na poziomie niskiego wzrostu przyrostu naturalnego, co jest niebezpieczne po prostu, bo wtedy to się wiąże z przyszłością naszej gospodarki i kolejnymi pytaniami, na które sobie trzeba odpowiedzieć. Jeżeli rzeczywiście nam jakoś tak wyjdzie ten model, bo to czasami tak niestety, niestety czy niestety, tak po prostu bywa w społeczeństwach, to powinniśmy pamiętać, że odsłania się wtedy przed nami następna, kolejna trudna runda rozmów, nie tyle negocjacji, to po prostu rozmów na temat stanów rzeczy, które nas zaczynają zastawać, bo tak na dobrą sprawę my w wielu przypadkach będziemy musieli jeszcze wypracować odpowiednie kategorie, które nam pozwolą dobrze opisać ten świat, a czasami posługujemy się kategoriami przeszłymi i rozmaite błędy z tego nam mogą zagrażać.